Hej kochani, witajcie znowu na moim kanale. Jeśli jesteście ciekawi, co tym razem znalazłam w lumpeksie i sklepach stacjonarnych na jesień zbliżającą się, zapraszam Was do oglądania dalej. Słowami wstępu jestem mega, mega zła, że nagrałam już dla Was filmik i wiecie co, nagrało się tylko połowa, więc stwierdziłam, że jeszcze raz nagram. Zdobyłam znowu kilka rzeczy kolejnych, więc <clears throat> już Wam pokazuję. Zacznijmy może od największego mojego łupu, czyli od kurtki zimowej. Już poszukiwałam kurtkę zimową na zbliżającą się zimę. Właśnie jest akurat wyprana, <laughs> już wyschła. Jest ona w sumie taka, wiecie, zwykła puchówka. Ona jest dłuższa, do połowy uda mi sięga. Jest z firmy Everest, rozmiar 34, kosztowała 28 zł i w ogóle wyszło tak, że koleżanka się zdecydowała na inną kurtkę, więc odkupiłam ją jeszcze będąc w lumpeksie i jestem mega zadowolona. Jest ona zrobiona po prostu z pierza. Więc myślę, że to jest naprawdę fajne rozwiązanie, będzie grzała i ona kosztowała normalnie w sklepie około 700 zł, więc myślę, że to jest naprawdę fajna okazja, by kupić sobie po prostu taniej kurtki na zimę, czyli na jesień. Kolejna rzecz. Kolejnymi rzeczami są sweterki. Najlepszy, który mi się najbardziej podoba, jest to sweterek miętowy z H&M-u, rozmiar S. On kosztował 11,50. Dobra. Kolejny sweterek, jest on taki krótszy. O, tak wygląda. Jest cieńszy, króciutki, czyli taka bluzeczko sweterek <laughs> w rozmiarze M i tak samo H&M. 11,50. I kolejny. On tak samo jest z firmy H&M, rozmiar M. I tutaj fajne ma takie przeplatanie. Nie wiem, czy widzicie. No i on jest taki dłuższy, więc też mi się mega podoba. I on kosztował chyba dyszkę, więc też mega fajna cena. Ten jest z Primarku. On też jest taki duży, oversize'owy, też mi się bardzo to podobało. Można go włożyć sobie w spodnie. Wycięcie w serek, dekolt, rozmiar L, Primark i 11,50 także kosztował. I jeszcze jeden. On mi się chyba najbardziej podoba. Jasny, taki wiecie, beżowy. Tutaj ma fajny też splot. H&M, tak samo, rozmiar L, ale go jak się nałoży, to on ma tutaj takie Zwężenie i po prostu fajnie podkreśla biodra i talię, więc bardzo lubię takie kroje. Dobra, i jeszcze mam koszulę z Mango, rozmiar M. Bardzo mi się podoba, ona jest taka fajna, satynowa, kosztowała 3 zł, bardzo jest taka oversize'owa, fajnie ją można tutaj sobie przepleść, można ją włożyć do spodni, więc uważam za dobry łup. <laughs> I to chyba już wszystko, jeśli chodzi o lumpeksy. Teraz pokażę Wam, co kupiłam w sklepach stacjonarnych i też zamówiłam na Zalando, więc może przejdźmy do t-shirtu. T-shirt, sorry, nie jest wyprasowany, ale bardzo mi się spodobał, po prostu w Terranowie zobaczyłam go na nowej kolekcji z kotkiem. Fajnie, bo pasuje do wszystkiego, ja go nosiłam nawet jak byłam w Budapeszcie do spódnicy. On kosztował chyba jakieś 25 zł. Kolejną rzeczą są spodnie z Bershki. Takie, dobra. One są powiedzmy 7/8, prawie takie długie jak normalne spodnie. Mają w kant nogawki, są zwężane w talii, mają pasek, o tutaj taki. I po prostu chciałam takie, polowałam na takie i znalazłam. One były też na nowej kolekcji Bershka, 38 rozmiar, kosztowały chyba 90 zł. Kolejne spodnie, które kupiłam, były one w Stradivariusie i też bardzo mega mi się spodobały, moja siostra je miała, więc sobie kupiłam takie woskowane, coś a la skóra, imitacja skóry. Zwykłe rurki, bardzo fajnie podkreślają tyłeczek <laughs> i one w rozmiarze 38 także za 100 zł. <clears throat> One jeszcze są, więc polecam. Jeśli Wam się podoba taki, wiecie, materiał, to polecam. Tylko jestem ciekawa w ogóle jak z praniem, ale to się <laughs> okaże. Więc jeszcze ich nie prałam, zobaczymy. Gdybyście byli ciekawi, to piszcie, to też Wam zdradzę, jak to robię. I ostatnią rzeczą z ubrań jest spódnica, którą kocham. <laughs> Zabrałam ją do Budapesztu. Ona ma dwie warstwy, tutaj jedną taką plisowaną, drugą ma haleczkę pod spodem. Jest ona w kolorze brudnego różu. I ją także dorwałam w Stradivariusie, rozmiar S. I ona kosztowała jakieś 80 zł.
Jestem mega zadowolona, fajnie się układa, wiadomo, że żeby fotkę zrobić jakąś fajną, trzeba też dobry układ mieć z wiatrem, <laughs> żeby ona fajnie wyglądała, ale na jesień mega. Do tego jakieś rajstopki, czy to bardziej przezroczyste, czy bardziej takie, wiecie, grube już, czy do kozaków długich, czy do workerów, czy do nawet sneakersów, naprawdę myślę, że fajna stylówka, do tego ramoneska, czy płaszczyk, kurtka jeansowa jeszcze na tą porę, miodzio. <laughs> Dobra, teraz przejdźmy może do Zalando. Też jakiś czas temu zamówiłam sobie kilka akcesoriów jesiennych i jest to taka torebka, bardzo mi się podoba. I ją dorwałam w cenie 110 zł. No po prostu bardzo mi się podoba, bardzo mi przypomina torebki z Chylak. Fajna, ona jest taka, wiecie, twardsza powiedzmy, taki twardszy materiał. Macie tutaj ją otwieraną na takie zamknięcie. Ona jest takiej wielkości. Macie paseczek do tego, no po prostu sztosik. Uwielbiam ją, prawie codziennie ją noszę. <laughs> I jeszcze mam dwie pary butów. Jedne no nie są takie typowo jesienne, ale po prostu się na nie mega skusiłam. Są to sneakersy z Fila. One nie są aż takie typowo ugly shoes, gdzie macie taką wielką, masywną podeszwę. One są bardziej delikatne. Oczywiście akcent panterki musiał być, <laughs> bo jakby inaczej u mnie norma. No i bardzo są wygodne, bardzo mi się podobają. Sztosik. One kosztowały 200 zł i one są jeszcze też z jakiejś nowej kolekcji w Deichmannie, więc jeśli jesteście, wiecie, ciekawe, chętne do kupienia, to zapraszam. I jeszcze właśnie buty na jesień już typowo z Zalando. I to są takie botki. O. I one kosztowały chyba na przecenie 75 zł. Nie są do końca wygodne, mają one 8 cm czy 10 cm około obcasu, więc one są dosyć, dosyć wysokie, ale no na pewno nie będę chodzić w nich na co dzień, bo mam jeszcze swoje takie ala oficerki, więc je będę zakładać, wiecie, na jakieś wyjścia, na randkę do kina, na jakieś uroczystości, czy jak no po prostu nie będę musiała cały dzień chodzić w butach, no to je na pewno założę i są świetne, mi się bardzo podobają. Więc jeśli będziecie chcieli, to też mogę Wam podlinkować w opisie wszystko. No, więc suwa mi Podsumowania. <laughs> Polecam Wam chodzić do lumpeksów. W lumpeksie teraz naprawdę znajdziecie ekstra rzeczy. Kupicie sobie za jakieś dyszkę sweterek, czy to nawet taniej, bo naprawdę dyszka to już jest drogo, <laughs> jak na lumpeksy, więc możecie naprawdę wyhaczyć za jakieś 3 zł, 2 zł, nawet złotówkę nieraz. Naprawdę polecam. Ja kupowałam sobie w tamtym roku chyba dwa płaszczyki. Jeden taki właśnie kamelowy, drugi coś a la taki dla detektywów z Gapa znalazłam, więc naprawdę nie trzeba wydawać dużo fortuny, żeby mieć fajne rzeczy. Więc zachęcam Was do chodzenia. Jeśli jesteście ciekawi, gdzie ja chodzę we Wrocławiu do lumpeksów, no to piszcie też śmiało, na pewno Wam coś polecę. No i co, udanych zakupów!